Bądź świadom mojej przy Tobie obecności, gdy tylko wstajesz rano z łóżka. Być może nie myślisz jeszcze wtedy jasno, ale ja owszem. Rankiem, zanim nawiążesz ze mną kontakt, Twoje myśli często przepełnia niepokój. Zaproś mnie do swoich myśli, wypowiadając szeptem moje imię. W mgnieniu oka dzień pojaśnieje i stanie się bardziej przyjazny. Nie możesz obawiać się dnia, który pulsuje moją obecnością. Czujesz się pewniejszy, wiedząc, że jestem z tobą i że niczemu nie stawiasz czoła w pojedynkę. Źródłem niepokoju jest stawianie sobie niewłaściwego pytania. Jeśli stanie się to czy tamto, czy sobie poradzę? Tak naprawdę chodzi nie o to, czy sam sobie z daną sytuacją poradzisz, tylko o to, czy ty i ja podołamy jej razem. To właśnie fakt, że ze wszystkim zmagamy się wspólnie, daje ci pewność, której potrzebujesz, aby radośnie stawiać czoła wyzwaniom, jakie niesie dzień.